Kiedy mamy już przygotowane teoretyczne założenia do naszego projektu, to znaczy jaką zastosujemy łuskę, jaką ona ma pojemność, jaki zastosujemy pocisk, jaka będzie całkowita długość wykonanego naboju, ile zasypiemy tam prochu, to możemy sobie przystąpić do wykonania modelowego naboju, który będziemy, posłuży nam jako materiał do testów. Oczywiście do tego celu po- potrzebujemy znowu odpowiedni shellholder. Potrzebujemy matrycę osadzającą. W moim przypadku jest to już skonfigurowana matryca, ponieważ jest to matryca dwufunkcyjna, to znaczy ona jednocześnie pełni rolę zacisk zacisku i matrycy osadzającej. Zobaczcie sobie na osobnym odcinku na moim kanale, jak wygląda konfigurowanie takiej matrycy. Ja posłużę się w tym momencie już ustawioną matrycą, natomiast jeśli chcielibyście wiedzieć dokładnie, jak to się robi, jest, jest materiał, który Wam dokładnie opowie, jak taka matryca działa. W każdym razie mamy matrycę osadzającą, w tym przypadku z crimpem. Mamy łuskę, ja ją wcześniej skielichowałem. Osadzamy sobie łuskę w shellholderze. W naszym dosyć symbolicznie wykonanym kielichu ustawiam sobie pocisk i naszą skonfigurowaną już na konkretne parametry amunicji wykonuję zagniecenie i wsunięcie, czy też odwrotnie, wsunięcie i zagniecenie testowego pocisku do łuski. Tak wygląda nasz wykonany nabój. Warto ich zrobić parę i naprawdę, jeżeli, szczególnie jeżeli to jest pierwsza seria amunicji, którą robicie na danych komponentach, nie warto na tym oszczędzać. Ja tak jak widzicie, tutaj zobaczcie, są nieudane, czy też różnego rodzaju próbne, próbne naboje, które wykonywałem. Niektóre z nich nie działają z bronią najlepiej. Zrobiłem sobie wcześniej jeszcze cztery sztuki, także mam łącznie pięć egzemplarzy tego próbnego naboju. I teraz to, co będę chciał zrobić, muszę, muszę po prostu przetestować, czy te naboje funkcjonują poprawnie w moim pistolecie. A żeby to zrobić, możemy sobie oczywiście zacząć od tego, że zobaczymy, Amerykanie na to mówią plug test, od tego dźwięku, który prawidłowo dopasowany do komory nabój robi w momencie wrzucenia go do środka. Takie pluk, pluk. Posłuchajmy sobie, czy to, czy to się tutaj dzieje. Chyba tak. Zobaczmy, czy ten nabój bardzo ładnie stamtąd wypada. Zróbmy sobie jeszcze raz. O, tak wy wy wygląda właśnie tak zwany plug test.
Zobaczmy sobie, czy te pozostałe naboje, które mam, również zachowują się poprawnie. Wszystkie zapierają się o kryzę, więc wygląda to wszystko jak najbardziej prawidłowo. Więc widzimy już, że nasze założenia od strony mechanicznej, jeżeli chodzi o współpracę z komorą pistoletu, do którego elaboruję, wszystko wygląda w miarę dobrze. Ja pokazywałem już ten pro- proces w odcinku o regulacji matrycy, ale pokażę go jeszcze raz na wszelki wypadek. Ja zmontuję broń w tej chwili. I to, co w tej chwili zrobię, to moje próbne wykonane naboje załaduję do magazynka, żeby zobaczyć, jak one będą się zachowywały, czy broń będzie się poprawnie przeładowywała, e, czy amunicja nie kleszczy się w magazynku. Mi to co prawda tutaj w tym przypadku nie grozi, natomiast jeżeli będziecie elaborować amunicję na O A L, czyli na całkowitą długość zbliżoną do maksymalnej dostępnej w magazynku, to musicie mieć to na uwadze, że tak naprawdę ta przestrzeń w magazynku to jest wasze największe ograniczenie, jeżeli chodzi o maksymalną długość naboju. Drugim ograniczeniem jest oczywiście miejsce, w którym rozpoczyna się, rozpoczynają się bruzdy gwintu, czy też pola gwintu bardziej, bo to one w pierwszym, w pierwszym czytaniu będą miały kontakt z czołem pocisku. Natomiast załadowanie próbnej serii do magazynka jakby daje wam pojęcie o tym, czy one będą prawidłowo współpracowały z tą częścią, która podaje nam amunicję. Po załadowaniu nabojów do magazynka wkładam go do broni, upewniając się oczywiście, że jest to moja testowa amunicja i próbuję sobie te pięć sztuk amunicji e, przeładować, to znaczy próbuję załadować je do komory i następnie e, ręcznie dokonać ich ekstrakcji, obserwując, czy nie mam tutaj jakichś oporów, zacięć i podobnych historii. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Idealnie. Tak jak widzimy, amunicja prawidłowo współpracuje zarówno z samą komorą, jak i z całym mechanizmem podawczym, z dosyłaczem i z magazynkiem. Nic mi się tutaj nie zakleszcza, nie dzieje się nic niepokojącego, w związku z czym możemy uznać, że pod kątem mechanicznym, czyli zewnętrznych wymiarów, projektowanie tej amunicji mamy ukończone. Oczywiście niewykluczone, że, że gdzieś tam po kolejnych próbach czy pierwszych strzelaniach trzeba będzie wykonać jakieś korekty. Natomiast na ten moment wiemy już, że amunicja z bronią współpracuje nam dobrze. Możemy przystąpić do nasypania naważek prochu do pierwszej próbnej partii tak wykonanej amunicji.